Witaj! Z tej prezentacji dowiesz się, jak możesz zabierać się do pracy, nie zużywając siły woli. A dlaczego to jest naprawdę rewelacyjna informacja? Po pierwsze dlatego, że najprawdopodobniej jeszcze o niej nigdy nie słyszałeś, a po drugie dlatego, że Twoja samodyscyplina może wystrzelić w kosmos. Jeśli weźmiesz sobie do serca to, co dziś usłyszysz, to w ciągu kilku najbliższych miesięcy możesz zacząć bez wysiłku zabierać się codziennie i systematycznie do pracy nad Twoimi celami. A mówię do Ciebie Mikołaj Grząślewicz z bloga mikołaj grząślewicz kropka p l, czyli Rozwój dla efektów. Jeśli przypatrzysz się ludziom, którzy osiągnęli w życiu największe sukcesy, to dojdziesz do jednego wniosku. To właśnie systematyczna praca gwarantuje prędzej czy później osiągnięcie upragnionych efektów. Jeśli w tej chwili masz tak, że kiedy na przykład masz napisać C V, usiąść do nauki, pisania jakiegoś tekstu, to często czujesz niechęć i zaczynasz robić wtedy rzeczy zupełnie inne, takie jak oglądanie T V czy przeglądanie najnowszych wiadomości, no i powiadomień na portalach społecznościowych, to koniecznie zastosuj wiedzę z tej prezentacji, no bo będzie ona miała wpływ na całe Twoje najbliższe życie. Zanim jeszcze przejdę do tej właściwej koncepcji, którą możesz łatwo zastosować w praktyce, to przedstawię Ci wynik kluczowego badania dotyczącego nawyków. Najpierw tylko zastanówmy się chwilę, co właściwie się dzieje, kiedy coś już jest Twoim nawykiem. Kiedy robisz coś nawykowo, no to się nad tym nie zastanawiasz, nie stresujesz się tym, co robisz, tylko po prostu siadasz i robisz. Wtedy to nawyk ma kontrolę nad Twoim zachowaniem. A jeśli ten nawyk jest korzystny, no to masz prawdziwą kontrolę nad tym, co Ty robisz i dzięki temu szybciej osiągasz swoje cele. Jeśli miałbyś nawyk codziennego wykorzystywania, wykonywania właściwie ćwiczeń fizycznych, to byłoby to dla Ciebie dobre, prawda? Pozwoliłoby Ci to wyglądać dokładnie tak, jak chcesz, czuć się zdrowo i schylać się, żeby zawiązać sznurowadła, nie myśląc o tym, że brzuch przeszkadza. Dodatkowo miałbyś kontrolę nad obszarem swojego życia o nazwie zdrowie. Kiedy coś jest Twoim nawykiem, to robisz to kompletnie bez zastanowienia, sprawnie i szybko. Dla przykładu, kiedy witasz się ze znajomym, no to odruchowo mówisz do tej osoby dzień dobry albo cześć, no i najczęściej podajesz rękę, zgadza się? No chyba że załatw ci ten znajomy za skórę. Zwróć uwagę na to, że nie musisz się nad tym zastanawiać. To nie jest tak, że widzisz znajomego, potem zastanawiasz się chwilę, jak się z nim przywitać. To dzieje się w mgnieniu oka. Widzisz go i podajesz rękę. Wiesz dlaczego? Ponieważ wcześniej tysiące razy to już robiłeś. W tej prezentacji dokładnie zrozumiesz, co się dzieje w mózgu, kiedy ćwiczysz i często powtarzasz określoną czynność. Dlatego po prezentacji, jeśli ją oglądasz na blogu, no to włączy się też ta, jaką tutaj widzisz, jako następna, albo możesz teraz sobie kliknąć, żeby ją obejrzeć. To, że coś jest nawykiem, ma jednak jeszcze jedno bardzo ważne znaczenie. Oprócz tego, że umożliwia łatwe wykonywanie określonej czynności, to ma jeszcze jedną potężną korzyść, o której zaraz się dowiesz. To badanie pokazało, że kiedy coś jest Twoim nawykiem, to nie zużywasz siły woli. Na co dzień, kiedy wykonujesz czynność, która nie jest nawykiem, jeszcze nie masz jej opanowanej i uczysz się, no to wtedy zużywasz najwięcej siły woli i energii w mózgu. A mózg w naturalny sposób dąży do tego, żeby marnować jak najmniej energii. Dlatego najłatwiej jest po prostu nic nie robić, niż marnować swoją energię, no i zapas siły woli. Dla przypomnienia, siła woli pozwala przełamywać opór przed zabieraniem się do pracy, A to właśnie, czy będziesz pracować nad swoimi celami, decyduje o twoim sukcesie. Zapas siły woli w ciągu dnia zużywa się, a rano masz znowu świeży zapas. To oznacza, że kiedy doprowadzisz do tego, że to, co robisz, jest twoim nawykiem, możesz działać niczym Terminator albo Rambo. I pomimo wszelkich przeciwności, jakie napotkasz, i tak będziesz miał na tyle dużo samodyscypliny, że będziesz mógł zabrać się do pracy no i zrobić więcej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi na tym świecie, którzy kiedy tylko pomyślą sobie, nie chce mi się dzisiaj, no to odpuszczają. Ludziom, którzy świadomie wyrobili sprzyjające nawyki, jest łatwiej osiągnąć sukces. Umiejętności możesz budować bez stresu i z przyjemnością, jeśli tylko zastosujesz jedną kluczową kwestię, a brzmi ona tak. Doprowadź jedną czynność do wykonywania jej nawykowo, a dopiero potem wprowadź kolejną. Dlatego w Twoim interesie jest wybrać, jakie nawyki chciałbyś zbudować w pierwszej kolejności. Napisz w komentarzu pod spodem, jakie trzy nawyki dadzą Ci największą korzyść. A skąd właściwie wiadomo, że coś już jest Twoim nawykiem? Kiedy nie zastanawiasz się nad kolejnym krokiem, tylko po prostu działasz. Wtedy to jest nawyk. Na przykład sięgasz po pilota i wciskasz przycisk, żeby włączyć T V. Wchodzisz do pokoju ze zgaszonym światłem i dotykasz po omacku na ścianie kontakt, żeby włączyć, włączyć światło. Co ciekawe, nawet gdy przepali się żarówka i wiesz, że ten włącznik nie zadziała, no to i tak wciśniesz kontakt, a potem pomyślisz sobie, no przecież to i tak nie działa, no to po co to włączam? Zdarzyło ci się tak kiedyś zrobić? Bo mi nie raz. Ale co by było, gdybyś posiadał umiejętność nawykowego zabierania się do pracy? Czyli takiego, że po prostu siadasz i natychmiast zaczynasz działać. Może to być siadanie i rozpoczynanie nauki do egzaminu, albo języka obcego dla siebie, czy też pisanie tekstu, albo rozpoczynanie ćwiczeń fizycznych. W zasadzie może to być rozpoczynanie dowolnej czynności, której wykonywanie sprawi, że stajesz się w oczach twoich i twoich znajomych lepszym człowiekiem. Kiedy zaczynasz ćwiczyć nową czynność, to z początku jej rozpoczynanie będzie zjadać twoją siłę woli. Innymi słowy, gdybyś rozpoczynał regularne ćwiczenia fizyczne, no to z początku będziesz się musiał do tego zmuszać, a po jakimś czasie zacznie się dziać to coś zupełnie niesamowitego. Przez to, że ileś razy powtórzyłeś zaczynanie tej czynności, to zacznie ci ona przechodzić z łatwością. Aż przyjdzie taki moment, że ta czynność będzie zużywać niewielkie zapasy siły woli. To tak jak z ćwiczonym bicepsem. Z początku boli, a potem przestaje boleć, no i czujesz, że coraz łatwiej podnosi ci się ciężar, no i skoro się łatwiej podnosi, no to przestajesz też czuć opór psychiczny przed zabieraniem się do ćwiczenia, no bo jest coraz łatwiej. Niestety to właśnie na etapie budowania nawyku najczęściej się odpada, no bo naturalnie i też intuicyjnie jest tak, że chcesz zrobić jak najwięcej i też jak najszybciej, prawda? Wtedy zużywasz codziennie cały zapas siły woli do zera, dosłownie do ostatniej kropli. I przez to zabraknie ci samodyscypliny, żeby w ogóle zdążyć zbudować nawyk. Właśnie intuicyjne zachowanie pcha cię w stronę porażki przy odchudzaniu, nauce, wykonywaniu planu dnia, blogowaniu i chęci nie odkładania czegoś na później.
To tak jakbyś chciał w tydzień zbudować silnego i dużego bicepsa, katując się ćwiczeniami. Czym to się skończy? No, no tym, że twój biceps odmówi posłuszeństwa, no i po kilku przesadzonych treningach nie będziesz w ogóle w stanie podnosić żadnych ciężarów. Żeby go wyćwiczyć i wzmocnić siłę, potrzeba czasu i lżejszych treningów. Lżejsze treningi doprowadzą cię do tego, że kompletnie przestaniesz się męczyć w trakcie treningu. I dokładnie tak samo jest z twoimi nawykami. Jeśli przesadzisz, nie będziesz mieć w ogóle siły, żeby zabierać się do pracy. Jeśli zrobisz to dobrze, będziesz mógł się pochwalić solidnymi efektami. A jak to zrobić dobrze? To zdanie możesz oprawić w ramkę i powiesić na ścianie. Określ, jaki jest jeden najważniejszy dla Ciebie aktualnie nawyk, wyćwicz go, a potem dokładaj następny ważny. Tylko czy to oznacza, że nie możesz budować kilku nawyków naraz? No oczywiście, że tak nie jest, ponieważ istnieją czynności, które nawzajem się wspierają. W raporcie, do którego znajdziesz link poniżej prezentacji, wspominam o czynnościach, które zwiększają Twoją samodyscyplinę. To oznacza, że możesz budować nawyki, które pozwolą Ci łatwiej budować kolejne nawyki. Jeśli jednak wprowadzasz nawyk, który sam z siebie nie pomoże budować kolejnych, no to bezpiecznie będzie nie wprowadzać kilku naraz. Dla przykładu, jeśli miałbyś budować nawyk zdrowego odżywiania się i do tego pozbyć jednocześnie nawyku nadmiarowego oglądania wiadomości, czy też wchodzenia na skrzynkę pocztową, no to już miałbyś pod górkę. Wiadomo, że każdy chciałby mieć efekty już teraz. Prawda jest taka, że kiedy zaczynasz robić wiele rzeczy naraz, no to będziesz w stanie się ich trzymać bardzo krótko. Zanim zdążysz zbudować z każdej czynności nawyk, no to będziesz nadszarpywać codziennie zapas siły woli tak mocno, że w pewnym momencie po prostu odpuścisz, no i przestaniesz działać. Dlatego w Twoim interesie jest wybrać, jakie nawyki chciałbyś zbudować w pierwszej kolejności. Napisz w komentarzu pod spodem, jakie trzy nawyki dałyby Ci największą korzyść. Dlaczego akurat takie? Na co by wpłynęły w Twoim życiu? Dzięki temu, że napiszesz pod spodem odpowiedź, no to będę mógł też robić kolejne prezentacje i pomóc Ci to osiągnąć. A w kolejnej prezentacji poznasz dość zaskakujący i jednocześnie niesamowicie prosty sposób na wyrobienie sobie nawyku szybkiego zabierania się do pracy. Pozdrawiam Cię i do usłyszenia za tydzień. A jeśli uznałeś, że te informacje z tej prezentacji są wartościowe i też byłoby dobrze, żeby Twoi na przykład znajomi o nim wiedzieli, no to kliknij poniżej tej prezentacji przycisk lubię to i też udostępnij tę prezentację innym. No i jeszcze możesz kliknąć tutaj ten przycisk, jaki tutaj widzisz, o, on jest tu, i bądź subskrybentem tego kanału.